Co będzie trzeba puścić i zostawić, żeby osiągnąć dany cel, zrealizować to, czego chcesz w życiu? Wyobraź sobie, co chcesz tam osiągnąć. Nie? Nowa praca, lepsze pieniądze, inny związek, siebie jakoś bardziej rozwiniętego. Zobacz sobie to, wyobraź. W jakiejś odległości od siebie, między tobą z dziś, a tobą, który ma już ten cel. Zobacz drogę. Wejdź na tą drogę i zobacz, co potrzebujesz zostawić, co potrzebuje odejść. Co to takiego? Dosłownie. Wiedz, że to, co widzisz, co masz puścić, co będzie trzeba zostawić, to jest to, co masz uświadomione. A są jeszcze kwestie, których świadomie nie dopuszczasz do siebie. Być może dlatego, że mocno to chronisz, żeby tego nie puścić. Więc w tej drodze bądź gotów na to, że okej, pojawi się to, czego się najmocniej trzymam, a na ten moment widzieć nie chcę i będzie trzeba to puścić. Ta sztuka, nazwijmy to, puszczania, z tym, co najintensywniej, jednym z najbardziej intensywnych takich praktyk nam wymaga. Wymagane jest od człowieka puścić i zostawić na rzecz tego, czego pragnie, czego potrzebuje rzeczywiście w życiu. Także śmiało. Pozwól sobie zobaczyć, i co będziesz potrzebował puścić. I nawet możesz sobie zadać pytanie, czego najbardziej boję się puścić, a czego nie jestem świadom. I wtedy zobaczyć, co podświadomość w obrazie, w uczuciu ci pokaże.